Cieszymy się, że udało się wygrać. Pierwszy set był taki z lekkim zaniepokojeniem u nas. Tak troszeczkę przespaliśmy ten set, wydaje mi się. Ale już z seta na set coraz lepiej ta gra wyglądała. Fajnie graliśmy blokiem, troszeczkę obroną. W przyjęciu już coraz lepiej i zaczyna to wszystko fajnie wyglądać. Patrząc w przyszłość naprawdę, to już zaczyna fajnie wyglądać.
Jakie plany na przyszły rok?
Był to ostatni mecz w tym roku kalendarzowym, a nie w sezonie, także zapraszamy w styczniu na kolejne nasze mecze. Jakie plany? No, planem na dzisiaj było wygrać ten mecz i zająć pewne pierwsze miejsce na tą chwilę w tabeli, odskoczyć od drugiego miejsca, czyli od Tygrysów Strzelin, z którymi udało się dzisiaj wygrać. Play-offy, baraże i mam nadzieję, że awans do Ligi Centralnej.
A twarz uśmiechała. Bardzo Państwu dziękujemy. Wygrywamy mecz na szczycie. Bronimy twierdzy Bolesławiec i na 2025 rok byłoby to na tyle, bo za tydzień nasz zespół pauzuje. Najbliższe mecze odbędą się na początku 2026 roku. Proszę obserwować nasz fanpage na Facebooku. Będziecie Państwo na bieżąco. Bardzo dziękuję.
Od razu do siatki, do zdjęcia, chodźcie z nami. Wszyscy do zdjęcia. Wszyscy do zdjęcia pod siatkę, wszyscy do zdjęcia.